Krzysiu tutaj łowi, lepiej nie pokazywać, bo żal dupę ściska. 4 koła, a to trochę tańsze. Nie, to jest w zasadzie budżetowe. To kosztuje ile? 3,5 tysiąca. Słuchajcie, co to jest, nie? Co to jest dla nas, no? Pokażemy, ja sobie usiądę tutaj, żeby wam nie wiało. O, i zobaczymy, jak on to tutaj operuje.
190 gram ciężaru.
190 gram ciężarek. Poszło. A tam nam właśnie stateczek rozłożył. Nie wiem, czy to będzie widać. Przybliżę może. O, właśnie nam rozłożył siaty. Tam, o, tutaj widać siatę. Dobra. Tak, to widzicie. O. I Krzysiek ma normalnie. O, widzicie, karpiowe ustrojstwa. Ładną pogodę macie, Artur Pykik mówi. Słuchaj, ładna pogoda to jest dlatego, że ja sobie zobacz, siedzę w namiocie i tutaj nie wieje. A oni tam stoją na wietrze i im to tam nieźle piździ, nie?
Ale trochę uspokoiło się.
Natomiast
Jo, było gorzej, to poleciało jeszcze ja.
Tak. Trochę ten wiaterek już uciekł.
no ładnie mamy, słuchajcie, no ładnie to wygląda, ale zobaczcie, już zaczyna wiać, nie?
No, może nie będzie tak źle, jak zapowiadali.
Byleby nie było.
Jeżeli chodzi o fląderki, bo pewnie się, do której będziecie, Marcel się pyta. O tak, zrobię komórkę, o. Niech komórka jest w namiocie, a ja będę tu i będzie chyba najlepiej. Co teraz? Nic nie piszcie. Dobra, jejka. Do której będziemy? Nie wiem, jeszcze z 2 godzinki. Słuchajcie, fląderki są, jest ich dużo.
Mamy na razie po
Będzie, słuchajcie, z tego film. Będzie z tego film. Będzie fajnie. Tam jest jeszcze Wojtek z córką. Jeszcze dwóch, trzech, czterech innych kolegów. Naprawdę jest fajnie. A flaszkę macie, bo tak na sucho to słabo. No nie mamy właśnie. Kurczę, ale my jesteśmy nieprzygotowani, nie? No ale to taki live spontaniczny na żywo. Dobra, ale tak, wróćmy do tych wędek. Powiedz nam trzy słowa o tych wędziskach, bo ja próbowałem rzucić tym i nie złamałem. Ty też nie udało się, nie?
No nie, no słuchaj, 360 mam od ponad roku, jakoś nie połamałem. Tą sensitive mam 3 miesiące, także też jakoś nie połamałem, także no ciężko podejrzewam tą wędkę złamać.
Ale ja podejrzewam, że jakbyś złamał, to chyba no, jest gwarancja na to, co?
No oczywiście gwarancja jak na każdą wędkę, no nie? Dwuletnia gwarancja tego Problemu.
No.
Także nie ma strachu o to.
<laughs> Ja tak.
Dlatego ja zawsze pierwsze miesiące na maksa wykorzystuję, obciążam, maksymalne obciążenie, próbuję to. Jak wytrzymam mi pierwsze miesiące, to wytrzymam już.
Aha, no coś w tym jest.
Tak.
Ja tak samo, słuchajcie, tak samo z Wojtkiem gadałem o tym, że wędka jest wtedy fajna, jak my się nie boimy o to, żeby ją złamać, nie? Bo jak mamy ją na samym początku, to trochę chuchamy i dmuchamy. No tutaj kolega mówi zupełnie co innego. I tak jak on robi, tak się powinno robić. My natomiast chuchamy, dmuchamy na te wędki przez ten pierwszy czas, no bo wiecie, takie nówki nieporysowane, nie? I w ogóle. No a tak prawdę mówiąc, on ma rację. Powinno się od razu mocno tą wędką machać.
A uwierzcie mi, że jestem katem, jeżeli chodzi na sprzęt. Wystarczy na kołowrotki spojrzeć, jakie porysowane w piachu.
No, ja też,
Zero serwisów oczywiście. Kołowrotek ma 3-4 lata wytrzymać.
ja tak samo, słuchajcie, ja też nie oszczędzam sprzętu.
Tak.
Natomiast to, co Wojtek Kubiak mówił, wróćmy do tego jego myśli, a jakiej firmy wędki? Yuki. Firmy wędki Yuki. Tutaj mamy 360 oraz 911, ja łowię A6. No i słuchajcie, Wojtek mówi tak, że on dopiero jak tą wędka ma już trochę, nie, czasu, to wtedy mu się lepiej łowi, bo wtedy on ją nie oszczędza, wtedy w zasadzie wali ile petarda, ile jak się złamie, to się złamie. No ale tak chyba nie powinniśmy robić, powinniśmy od samego początku tak robić. O, a może...
Dokładnie, bo jeżeli ma jakiś feler fabryczny, bo wiadomo, że nic nie jest idealne.
No, no.
I jeżeli od samego początku będziemy ją maksymalnie eksploatować i ona się w pierwszych momentach połamie, miesiąc, 2 miesiące, to wiadomo, że miała jakiś feler fabryczny, po prostu mamy to gwarancję.
Tak.
A jeżeli będziemy ją rok, dwa oszczędzać, minie nam gwarancja i wtedy, bo 2 lata nic się nie działo, dobra, teraz możemy jej dać.
Mhm. No.
I jest ciup.
No, to jest złe myślenie. Dokładnie.
Gwarancja się skończyła i niestety na własny koszt, na własny koszt trzeba, nie?
Dokładnie, dokładnie tak jak mówisz.
Tak.
No dzisiaj same fląderki, ale myślisz, że coś jesteśmy w stanie tutaj wyłuskać we Władysławie o tej porze, oprócz fląder coś innego?
Znaczy ja myślę, że raczej nie.
Nie, no.
Nie, nie. Znaczy miałem dużą dość flądrę, bo szła typowo jak flądra, urwała mi trop.
O.
Wczoraj miałem taki powyżej 40 cm też fląderki, także myślę, że mogło być coś większego, jeżeli chodzi o flądrę, nie?
Mhm. Mhm.
Bo raczej troć nie.
Właśnie.
Nie, nie, troć całkiem inaczej pracuje, nie?
Mhm, mhm.
A ta typowo takie pompowanie było co chwilę do dołu.
Tak.
Zobaczcie, przybliżymy wam, bo oni tam cały czas pracują, my tu gadu gadu, a oni, zobaczcie, co chwilę coś wyciągają. Ja zażartowałem sobie, że nie da rady pogadać, bo co chwilę coś idzie. Faktycznie jest tych fląderek sporo. No zobaczymy, może się uda nakręcić, jak wyciągają właśnie fląderę.
A to się dopiero zacznie.
Tak. No właśnie, właśnie, bo to jest jeszcze widno, a ponoć...
Tak.
O, nie mogę tego robić. No właśnie. To jest jeszcze widno, a jak się robi ciemno, to dopiero wtedy zaczyna brać, nie?
Dokładnie. Wczoraj dopiero jak zaczęło się ściemniać, czy się zrobiło ciemno już te pierwsze pół godziny, jak się całkowicie ściemniło, ta fląderka zaczęła dość ładnie, intensywnie żerować, nie?
Tak.
No i nie trzeba było wcale daleko rzucać, ją się kawałeczek za palami tutaj łapało, nie?
Aha.
Ona podeszła bliziutko brzegu, tym bardziej cały czas nam dmucha trochę boczny wiatr, ale ta fala nadmuchuje to
No dajcie znać, czy mocno wam wieje, czy ten wiatr tutaj mocno słychać, bo może trzeba będzie się jakoś schować. Niemniej jednak, o, dobra, schowam komórę w namiot. Niemniej jednak będziemy kończyć, no bo słuchajcie, dzisiaj się tu pojawiliśmy testować też troszeczkę wędki, bo tak jak wiecie, mam tą A6 od Juki, tak jak żeście mówili zresztą. No i mam też Litor od Mikado i łowię właśnie na te dwie wędki, tam dalej mam stanowisko, będzie z tego film w sobotę, także oczywiście łapka w górę jak najbardziej i do zobaczenia w sobotę. Natomiast pamiętajcie, w niedzielę o 20 mamy, no będziemy się uczyć łowić troć po szwedzku. Nie gotować po szwedzku, tylko łowić się, zobaczyć, jak to właśnie u nich wygląda, jak w ogóle wygląda to, żeby się do nich wybrać, jak to jest tanio, bo jak to zrobić tanio, da się jak najbardziej, no ale zobaczymy też ich patenty. A może spróbuj na spina, Marcel napisał. Nie, słuchajcie, na spina żeśmy się zgadali z Jackiem, nie, Jarkiem Rusakiem na spina, natomiast ja wam pokażę, jak to wygląda, słuchajcie, bo to nie wygląda fajnie. Fala jest, no jest fala, no tutaj akurat teraz nie ma, nie? Natomiast fala jest dosyć duża, wiecie, i to się tak nie da, to się tak myśli, ale na tego spina jest ciężko, ale flądra jest i na spina by się dało. Natomiast czekamy cały czas na lepsze warunki. Lepsze warunki atmosferyczne, bo to dzisiaj fajnie jest. O, dobra, czekajcie, koleżanka przyszła, tak?
Flądra jest.
Następna! Nie, no dobra, no to idziemy szukać, znaczy się pogadać z tą następną flądrą. A czemu, powiedz teraz parę słów do mikrofonu. Czemu ty z tatą przyjeżdżasz na plażę? Po co? Przecież to jest nudne.
Właśnie, że nie.
Właśnie, że nie?
No nie?
A co ty robisz, jak tata łowi ryby?
Się rozciągam na piasku, robię jakieś wykresy.
Aha. A kto złowił tą flądrę teraz?
Tata?
Ojej.
Bo ja cały czas
No tutaj jest moje stanowisko. Fajna ta wędka, szczególnie ta A6 od Juki. Fajnie jej się ten... Zobaczcie, ta końcóweczka wygina, naprawdę widać brania, natomiast dzisiaj trochę wieje. Tego nie widać, o grzebień. No powoli zaczynamy tą przygodę z surfem na plaży. Tak jak widzicie, jest nas dużo, fajnie się dzieje. Tutaj kolega Janek, on łowi na jedną wędkę, a najwięcej fląder ma, nie? I zobaczcie, no to jest kij. To jak człowiek złapie, to chociaż czuje, że ma, nie? No i patrzymy. I co ty masz? Masz flądrę.
Ale malutką.
Nie, no co ty gadasz? Taka flądra.
No taka malutka. Pokaż Zuzia, zobaczymy, ile ona ma. No 28.
Ale poczekaj, bo tam jest nieco większa.
Tam jest nieco większa, zobaczymy, bo jeszcze jej nie mierzyliśmy. Ach.
Profesjonalna miarka.
Tak.
35.
No i ładnie.
No.
Profesjonalna, tak. Firmowa.
<laughs> No dobra, to ja lecę dalej. Okoliczności przyrody fajne, ale tak jak słyszycie, wieje. Ale film będzie zrobiony tak, żeby nie było wiadomo, że wieje, ale nie ten w sobotę. Łapka w górę i do zobaczenia. Cześć.